A ja, drodzy Państwo, jestem w tej chwili tańczący z Nataliami, to znaczy siedzący z Nataliami, e, bo i Natalia Rzeźniczak, która prowadzi ten program, i...
Pani Natalia Becmer, przewodnik po Zamku Golubskim. Ja już panią Natalię poznałam, pani Natalia mnie oprowadziła, to widzieli państwo wczoraj. Dzień dobry pani Natalio, ponownie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj porozmawiamy o bitwie pod Grunwaldem.
Zgadza się, tak.
O tym, że jest to ważne wydarzenie, nie musimy mówić nikomu. W zamku znajduje się rekonstrukcja tego obrazu w miejscu, w którym był ołtarz.
Zgadza się, tak. Oczywiście kopia, którą turyści mogą zobaczyć w kaplicy Zamku Golubskiego, jest kopią tego słynnego obrazu Jana Matejki. Matejko ten obraz malował trzy lata. Sam był zresztą na polach grunwaldzkich, żeby faktycznie jakoś dosadniej oddać samą bitwę. My natomiast faktycznie posiadamy pomniejszoną kopię tego obrazu. Jest ta kopia mniejsza od oryginału o trzy razy, ale i tak robi duże wrażenie na turystach. Jej autorem jest pan Tomasz Jaksa-Kwiatkowski. No i tak jak wspominałam, Matejko malował trzy lata, pan Tomasz zajmował się tym obrazem dziewięć lat, ale faktycznie obraz robi bardzo duże wrażenie.
No właśnie, ale wczoraj dowiedzieliśmy się e, i nasi widzowie, że tak naprawdę bitwa pod Grunwaldem e, e, była mikruśna do tego, co się działo podczas wojny golubskiej, jeżeli chodzi i o ilość wojów, którzy w, w, tej, w tej wojnie uczestniczyli, jak też o w zasadzie cel, który został osiągnięty dla Rzeczypospolitej, czyli tak naprawdę wojna, znaczy bitwa pod Grunwaldem nie wyjaśniła naszych sporów z zakonem krzyżackim, prawda?
Nie wyjaśniła, to prawda, aczkolwiek e, poprzez bitwę zakon zaczął słabnąć. To był ten moment, kiedy zakon został osłabiony przede wszystkim ekonomicznie. Tutaj ekonomia mimo wszystko ma duże wrażenie, e, znaczenie, przepraszam.
No, jak zawsze.
I faktycznie od momentu bitwy pod Grunwaldem e, zakon zaczął słabnąć. E, mimo wszystko jeszcze Polacy musieli z nim walczyć przez jakieś, powiedzmy, kolejne sto lat, czego odzwierciedleniem jest chociażby wojna golubska. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, wojna golubska ma swoją nazwę właśnie od tego, że za najważniejszy punkt tej wojny uznaje się właśnie zdobycie przez wojska Jagiełły samego zamku w Golubiu.
Samego zamku, oczywiście.
Pani Natalio, powiedziała pani, że zakon zaczął słabnąć. Czy to właśnie dlatego, czy tylko dlatego bitwa pod Grunwaldem jest taka uważana za symbol zwycięstwa?
Tak, bitwa pod Grunwaldem ma bardzo ważne znaczenie. Co ciekawe, właściwie data piętnastego lipca była tak właściwie, jak się nie mylę, pierwszym świętem narodowym. To było tak ważne wydarzenie, że już sam Władysław Jagiełło postanowił, że należy o tej bitwie pamiętać i powtarzać te informacje, że właśnie W tysiąc czterysta dziesiątym roku zakon krzyżacki został na polach grunwaldzkich pobity.
Mhm. No właśnie, bo my dzisiaj postrzegamy to w ten sposób, taki trochę bajkowy, że to, co się działo w piętnastym wieku, to już jest tak daleko, tak daleko, że jest to takie, jest to niczym jakby w kontekście tych wojen z dwudziestego wieku, które przyszło nam toczyć i, i w które się całe społeczeństwo musiało zaangażować. A przecież to, to była szalenie ważna sprawa wtedy i, i w zasadzie do teraz powinniśmy jednak sobie zdawać sprawę, że y, setki prawie lat y, y, toczy się bój o tereny, y, o całą spuściznę naszą kulturową, y, no i osiągamy, co najważniejsze, zwycięstwo w tej, w tej, w tej, w tej wojnie z Krzyżakami.
Tak, faktycznie no, bitwa miała ogromne znaczenie. Właściwie uznaje się ją za jedną z najważniejszych bitew polskiego średniowiecza. Nie da się tego w ogóle w żaden sposób podważyć. Pamięć o niej przetrwała przez lata. Obraz zresztą Matejko namalował także w dziewiętnastym wieku, to był czas zaborów. Malował tak właściwie ku pokrzepieniu serc. Podobnie zresztą jak Sienkiewicz pisał Krzyżaków na przykład.
A, a, oczywiście.
Więc on też działał, że tak powiem, na jakimś ograniczonym gruncie, bo my w tej chwili jesteśmy mądrzejsi o wiele faktów. Cały czas są prowadzone badania jeszcze na polach grunwaldzkich, więc my jesteśmy w tej chwili mądrzejsi. Natomiast też trzeba pamiętać o tym, że sam, sam Matejko pracował na jakimś mimo wszystko ograniczonym jeszcze zakresie wiedzy, którą na tamten stan po prostu posiadał.
Powiedziała Pani, że jesteśmy mądrzejsi. A czy są jakieś aspekty właśnie bitwy pod Grunwaldem, które są wciąż nieodkryte albo kontrowersyjne dla historyków?
Na pewno jakieś nieodkryte jeszcze fragmenty są. Właściwie jeszcze w dwudziestym wieku też toczyły się spory dotyczące samego miejsca bitwy. Miejsca, gdzie poległ na przykład wielki mistrz zakonu krzyżackiego Ulrich von Jungingen. Poza tym współcześnie też wspomina się o tym, że krzyżacy nie do końca wyglądali tak, jak na przykład w filmie Aleksandra Forda.
Tak, o tym słyszeliśmy wczoraj właśnie.
Że te zbroje właśnie wyglądały troszkę inaczej, aniżeli tam zostało to zaprezentowane. Także myślę, że jest jeszcze trochę spraw, że tak powiem, do odkrycia mimo wszystko.
A nomen omen, ja pamiętam książkę swoją od historii i dokładnie krzyżacy wyglądali tak jak w tym filmie. <laughs> I tak się nauczyłem, że krzyżak to to biała płachta, duży czarny krzyż i tyle.
No, tak jak mówię, no, cały czas badania są prowadzone, historycy docierają do nowych źródeł, Prowadzą prace wykopaliskowe, więc to faktycznie troszeczkę może nam zmienia cały, cały zarys.
Na sam koniec, ulubiona komnata w tym zamku pani.
Ulubiona? Przypuszczam, że właśnie kaplica.
Kaplica.
No to serdecznie, drodzy Państwo, zapraszamy do kaplicy. Pani Natalia Becmer oprowadzi Państwa po Zamku Golubskim.
I jak sami słyszycie, opowie wam całą historię w pełnej krasie.